Człowieku, dzisiaj do Polski. Polska, kochana ojczyzna, kraj bezpańskich psów, uprzejmych ludzi,
Jakie te chłopy paskudne, niewymiarowe, fu, fu.
kompetentnych polityków, niesłychanie pomocnych i przyjaznych funkcjonariuszy policji,
Ty, gościu, ogarnij dupę!
kraj holików, alkoholików,
Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie. Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci? Doleci. Przeskoczył wszystkich! Brawo!
pracoholików, ziemniakoholików. Kraj, który nauczył mnie, jak żyć i funkcjonować w społeczeństwie. Kraj, w którym mam rodzinę i wielu przyjaciół. Kraj, w którym mamy opodatkowany nawet deszcz. Pierwszego dnia w ogóle jak przylecieliśmy, to była burza i to dość konkretna, bo grzmiało, błyskało się i lało całkiem konkret. No ale drugiego dnia pogoda była już dużo lepsza. Generalnie pobyt w Polsce przebiegał poniekąd pod dyktando dzieci. Chcieliśmy się zobaczyć z rodziną, przyjaciółmi, ale dzieciaki zawsze były, są i będą priorytetem. Rodzice w ogóle zamówili chłopakom piasek. O taka paka piachu ogólnie chyba 160 zł kosztowało. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Pewnie koledzy budowlańcy lepiej się znają na cenach.
Dobra, może pan opuszczać, zleciało wszystko.
W każdym bądź razie mega się przydało, bo chłopaki miały super frajdę i naprawdę się cieszyli. Każdy z nas chyba jak się wychowywał, szczególnie na Manhattanie, piaskownica zawsze była pod ręką, można się rzucać bryłkami, można kopać, budować w piasku zamki, babki stawiać. Petarda! Co jadłeś, myszko? Loda jadłeś? Brawo!
Nie, bo nie będzie nosiła woda. I Marcel mówi do Kuby, nie, Kuba mówi tak, ja jestem, ja się nazywam Kubuś Adam.
Kubuś, zostaw.
A Marcel mówi, nie, ty jesteś Kubuś Alek, ja jestem Marci Adam. A Kuba mówi, nie, nie jestem Alek, ja jestem Adam.
Kuba.
A Marci mówi, ty nie jesteś Adam, ja jestem Marci Adam Pożoga. A Kuba mówi, ja jestem Adam, ty nie jesteś. I się chyba z 20 minut kłócili, jeden drugiemu tłumaczył, jak się nazywają.
Kto chce serka?
No a masz łyżeczki?
Są tutaj, no.
No ale jak serek, to nie piasek.
Chcesz, Kubusiu, serek? Kubuniu, będziesz jadł serek?
Tą łyżeczkę będzie. O, już jest zabawa.
Dziadek, czy ty wiesz, gdzie mieszka, gdzie jest Radzik?
Słucham. Jaki radzi?
Przed wylotem w ogóle dopadła nas wszystkich choroba. Najpierw dzieciaki się rozchorowały, temperatura i tak dalej, później Ania, później babcia Ela, a na końcu wzięło też mnie. Przez nieco ponad tydzień nie byłem na siłowni, w domu na dzień przed wylotem dopiero zrobiłem jakiś tam delikatny trening na chacie. Dieta raczej kiepsko przez ten okres, bo apetyt totalnie po prostu znikł. No ale na pobyt w Polsce już samopoczucie się troszeczkę poprawiło, więc też chciałem troszeczkę poćwiczyć. I tak pomyślałem, że wrócę do korzeni. Może nie tyle co wrócę, a zawitam na chwilkę. Zabawa z piłką to świetna forma cardio. Generalnie cele miałem następujące. Trochę się zmęczyć, nie skręcić kolana, nie skręcić kostki i żeby szlufka z kaptura nie uderzyła mnie w otwartą gałkę oczną. 3 z 4 się udało. Było warto. Piłka to świetna sprawa. Polecam.
Jeden tylko.
A papierki gdzie wrzucamy?
Do kosza.
Tak jest, do kosza.
Jak ci idzie otworzyć
Już prawie otworzył. Już prawie otworzył.
Do kosza.
Co mnie k***a nagrywasz? Tego coś z siewką się kumplował. No to jest jego auto, nie?
Tak?
Ma jeszcze transporter, tylko to jego żony, nie?
Jak wracałem z mamą z lotniska, to mnie mama poinformowała, że coś jej buczy, skrzeczy w kole. I tak sobie myślę, przecież mózg jest mechanikiem. No, to pojechałem do mózga na wizytę. Przy okazji odwiedziłem gościa, zobaczyłem jego warsztat, przybiliśmy pionę, pogadaliśmy. Dzięki mordo ogólnie za profesjonalną diagnozę. Wow, co to za sprzęcior?
Jest błoto.
Co to za sprzęcior?
Jest błoto.
Ale ekipa. Ale ekipa.
Potem chłopaki będą układać klocki.
Dobra. Odbyliśmy też wizytę u Tomka, Oli, Jasia i Franka. Tomek i Ola to znajomi Janeczki ze studiów, też mają dwóch chłopaków, też w podobnym wieku, także goście mieli frajdę, bawili się, szaleli, bardzo pozytywnie. Dzięki ogólnie za mega gościnę i do zobaczyska następnym razem.
Już Marci się rozbierasz, tak? Dobra, Marci, tak? Gość. Podaj łapę. Popatrz, co ten piesek robi. Daje łapkę.
Pojechaliśmy do Krakowa, żeby odwiedzić siostrę moją, chrześnicę moją, szwagra Tomka, no i Karola. Pojechaliśmy na budowę, żeby zobaczyć progres. Byliśmy na lodach, zjedliśmy grilla, ogólnie mega przyjemnie, bardzo pozytywnie i nie mogę się doczekać następnego razu. Pytanie tylko, czy dam radę. Obiecałem chłopakom, że się napijemy, a przecież nie piłem od października. Nie urwie mi się film? Nie, nie może mi się film urwać. Może nie będzie pita wódka. Będzie pita wódka? Może nie będzie pita wódka. Trochę się boję tej wizyty. Kuba na pewno mnie będzie namawiał do picia. Może wypiję piwko. Albo dwa. Człowieku, zajechałem na Manhattan. Ciekawe, gdzie ekipa siedzi. Łażę w kółko, a chłopaków nigdzie nie ma. Pochowali się. <laughs> Chyba trzeba napisać coś do nich. Dobra, słyszałem cycka z kilometra, jego śmiech. Już chyba wiem, gdzie siedzą. Skitrali się za śmietnikiem. Idę tam. Jest ekipa. Dobry. Siedzę tak na ośce na środku. I sobie myślę, gdzie wy jesteście, kurwa?
Dobry.
Siema.
Siema.
Cześć.
Siemander.
Siemano, stary.
Yo, yo, yo.
Co tam, Piotrusia?
Słońce, nie no, nie, nie, no kurwa.
Siema człowieku, siema ziom.
Siema, młoda.
Siemanko.
Siemano.
Nie no, kortykosteroidy, nie? Nie,
No jak tam?
Tada!
wypierdala, nie?
Jak tam
A, już wiem, o co chodzi, kurwa.
No nie, kortykosteroidy, chłopie, człowieku, muszę się chować przed słońcem,
Włóczykijku, jak tam?
Co, byłeś u lekarza?
kurwa. Byłem u lekarza, człowieku, już następną maść mi przypisali, kurwa, i dalej nie działa, nie?
I mówię ci, idź na szpital na tydzień.
No nie no, chcą mnie, kurwa, na razie mi maści tylko wpierdalają, nie?
Flaszką się natrzyj.
Przecież to, kurwa, jest standard, no chłopie, przecież lekarze od recepty mają pieniądze, nie?
Poważnie?
No tak, no jak?
No jak?
W firmie człowieku projekt przyjechał, wchodziłem sobie na rampę i sobie sam kurwa dubie, nuta na p***ala.
No.
Wychodziłem, choć nikt nikogo na rampie nie było.
Wszyscy maseczki, jakieś moja w sklepie, cały czas w masce, aż pryszcze im rosły, nie?
Nie, to u nas kurwa, to człowieku zamknięty byłem tak, że chuj, nie?
A my na budowie nic.
Firma oficjalnie nie była otwarta, nie?
Intro, <laughs> intro.
To zrób mu za 5 godzin intro, jak będzie tu leżał już.
Oczywiście. Ty już masz intro, nawet nie wiesz kiedy.
<laughs> I na YouTube'a, zdrowe odżywianie i wszystko.
Nie wiesz kiedy już masz.
Nagraj go, jak teraz wygląda, jak będzie po zachodzie słońca.
Proste.
Ale nie będę, bo i tak.
Nie odpalił. Prądu brak. Era.
Siadłem, oglądam to, odpaliłem sobie piwko, oglądam to, patrzę.
Ja akurat mojej ufam w chuj.
Faktycznie jestem pojebany.
Ty masz wrażone w ogóle branie przyłóż.
Moja jest anioł.
Nie no, Benia jest kurwa gitara, nie?
Siema moja żona. <laughs>
Siema może.
O nie, nie chuj.
A później tak, siedzimy u cyca w kilku.
Przecież to kurwa nie zrobił kawy.
Siedzimy u cyca w kilku i beka, zrób mi laska, a później idziemy do domu. Ja z Karolem jedziemy windą z 9 na parter. Nikt się nie odzywa. <laughs> Ja już nie chcę.
No dobra. No dobra.
Wyssany do końca.
Ale nie, to Dawaj do miecza.
Dawaj do miecza. A Karol tak. Zaraz ci jebnę.
Mózg dobry chłopaczyna.
Pozdrawiamy kamery.
Nie, to się wytnie.
To się wytnie. Nie, no nie
Ale
Ale który moment, z laską czy z...
Chyba
Ja się nie wytnie.
Na mnie nie wejdzie.
No nie, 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 chuja, za gruby jesteś. Tu jest XXS.
Ale spoko, taka fajna w luf.
Dobra, dobra wariatka.
Songo.
Masz to? Masz to?
Mamy to.
Songo.
Ale jakbyś chciał, to no problemu.
To dawaj.
Zaraz za drzewem.
Ale ty pierwszy.
Dogadamy. Piona.
Piona ziom.
Ej, elo moto.
Elo moto.
Właśnie.
Tego nie było. Tego Tego nie było.
Elo moto. Kolejka.
Dobra, hejo.
Nie mam przepisu.
A ja.
Piciu, kto chce piciu?
A co to za święto? Nie stój, bo tam będzie chlapało. Chodź tu.
Popatrz!
Chodź tu.
Ale Reksiu kąpiel ma. Chodź, musisz zobaczyć. No. Patrz, jak się bawi Reksiu. Oj.
Chodź tu.
Patrz, jak łapie wodę.
To już.
Nie ma już? Trzeba napełnić?
Tak. Musimy napełnić wodę.
Tak?
Chodź, mama napełni.
Trzeba magazynek naładować, tak?
Tak.
Dobra.
A ja?
Mamę zlejemy. A! Daj mamę. To dawaj w mamę.
Tata pomści Marcelka. Mogę? W mamę strzelę. W mamę strzelę. To ty przeciwko mnie?
Kuba, uciekaj do babci. Uciekaj, uciekaj.
Czekaj, bo nie ma amunicji.
Tata pomści.
Nie ma amunicji. Nie, nie liczy się, jak nie ma się amunicji. Nie liczy się, jak się nie ma amunicji, się nie liczy! Się nie liczy, powiedziałam!
I love you, sugar.
O, to jak zimna, to idealnie.
Wow!
Nie!
Strzelamy w mamę?
Zimno, to jest zimno! To jest zimno, się nie liczy taką zimno. Tyle, Piotrek, ja już nie chcę, no nie! Już nie! No Piotrek, no! Masz zimno! No już mnie nie lej, no!
Wygrałem?
Piotrek, bo...
Pytam się, czy wygrałem.
Tak! No już, już, koniec!
Dobra.
Bo ja nie mam ubrań na zmianę.
Dobra.
Jest tak duszno i parno, <clears throat> że nic się nie chce człowieku. Ale swoje trzeba zrobić. Kiedyś pod tym wiaduktem miałem wypadek, bo zaraz za tym wiaduktem jest skręt w lewo. Czy tam jak patrzysz z tej strony, to w prawo. Ja jechałem z chaty za gościem i koleś dosłownie w ostatniej sekundzie wrzucił kierunek, że skręca. Ja go chciałem wyprzedzić po prostu. A on w ostatniej sekundzie kierunek wrzucił. No i przytrąbiłem w niego troszkę, nie? Ale się okazało, że to w ogóle sąsiad, jakoś się tam dogadaliśmy. To było może z 15 lat temu, jeszcze gnój byłem. No dzisiaj troszkę ostrożniej jeżdżę. Taki fajny park wybudowali tutaj na Malcach. <clears throat> Anglia niby taka zaawansowana, a kurde, takiego parku szukać to naprawdę ciężko znaleźć. U mnie w Exeter może jest jeden, ale sprzęt tam jest dosłownie śmieszny w porównaniu z tym, co tutaj jest. Tutaj jest super. Boisko do kosza, tam boisko do nogi, <clears throat> a tutaj boisko do siatki. Mega. Swoje zrobione. Można iść do domu. Napić się wody, bo sobie wody nie wziąłem. Mama mówi, a weź, weź. Ja mówię, nie, nie, nie. Mama ma zawsze rację. No, to biegusiem do domu.
Dobra, wróciłem do domu. Powiem szczerze, że dawno się tak nie zmęczyłem, nie spociłem, ale to chyba bardziej dlatego, że jest naprawdę mega duchota, bo trening nie był jakoś turbo intensywny, ale jestem mega zmęczony. I powiem szczerze, że to, co jest spoko tutaj, przynajmniej na trasie nisko Stalowa Wola, dość dużo widziałem, bo przejechałem ją chyba z, nie wiem, z 15-20 razy w tom i we w tom. Stalówka nisko. Dużo ludzi jeździ na rowerze i mega sprawa, naprawdę bardzo mnie to cieszy, że ludzie jeżdżą na rowerku. W Anglii ludzie też jeżdżą, ale w Anglii jest tak, że jest albo z górki, albo pod górkę praktycznie cały czas. I taka jedna górka, taka bardziej stroma górka potrafi cię po prostu zniszczyć. A tutaj praktycznie wszędzie wszystko jest równiutkie i się jedzie jak talala. Czasami sobie tak myślę, że może by wrócił do tej stalówki, może by się tutaj osiedlił. I tak bym sobie rowerkiem pewnie wszędzie jeździł. Generalnie jesteśmy już w UK, wróciliśmy. Czekaj, założę czapkę, bo może niektórzy nie będą w stanie mnie poznać. Od razu lepiej. Generalnie jedna rzecz mnie w Polsce na maksa wpienia. Mianowicie nijaka, dziadowska, a czasem nawet podła kultura jazdy. Kultura jazdy na drodze. Wiesz, wyprzedzanie na trzeciego, pchanie się. Generalnie na przykład jadę prawym pasem, wyprzedzam sobie gościa lewym pasem, a mi już na dupie siedzi jakiś koleś 40 centymetrów zaraz za mną, jeszcze mi długimi miga, że on chce, on chce, że on też wyprzedza i żebym mu zmiatał z drogi. Machanie rękami, że co ty robisz, jak na przykład stoisz na światłach i jest czerwone, zaświeci się zielone i w ułamek sekundy nie wystartujesz, to cię ludzie zatrąbią na śmierć. Wszyscy na maksa szybko zasuwają, no naprawdę same Kubice i Schumachery na drogach. Mega tego nie lubię. W Anglii jest totalny inny klimat, jeśli chodzi o kulturę jazdy. I nic tutaj nie wymyślam, możesz się zapytać mojej mamy. Centralnie pierwszej godziny dosłownie, jak tylko wylądowaliśmy, poszedłem po samochód na parking, zapakowaliśmy się, walizki, siebie, dzieci. Wyjeżdżam z parkingu. Dosłownie pierwszy samochód, który mógł mnie puścić, żeby się włączyć do ruchu, centralnie mignął mi długimi, żebym wbijał. I sobie tak myślę, to jest właśnie to, to jest właśnie to. W Polsce potrzeba naprawdę Całej generacji nowych ludzi, którzy inaczej po prostu interpretują ruch uliczny, no ale to jest przynajmniej dekada, jak nie dwie roboty. Lot z powrotem generalnie był dość ciężki, bo Marcyś, nie wiem, z jakiegoś powodu się po prostu bał. Jak lecieli do Polski, to było spoko, a jak wracaliśmy, to się bał. Cały czas mówił, że samolot nie, samochód tak. I że on jedzie do cioci, on nie chce wracać do Anglii, samolot nie. I całą drogę, może do samolotu i jeszcze pierwsze 20 minut w samolocie, bardzo płakał, bardzo narzekał. W ogóle po drodze spotkaliśmy jakiegoś ziomeczka, co stał za nami dosłownie w kolejce. Mówi, że on ma też swoje półtoraroczne dziecko. Koleś zdjął zegarek, miał taki srebrny zegarek, co dość taki był głośny, jak się nim zatelepało, troszkę tak, wiesz, dzwonił. Gość mówi, macie, oddacie mi po locie, nie ma problemu. No ale jakieś 20, może 30 minut po starcie Marcyś zasnął, także zabrałem mu ten zegarek, oddałem kolesiowi, podziękowałem, pogłaskałem go po łysinie i powiedziałem dzięki. Oczywiście uwielbiam przebywać w Polsce, bo jest to mój kraj, tam mam rodzinę, ale zawsze jak wracam do Anglii na swoje, to poniekąd się mega cieszę, bo jest taka jedna sprawa i pewnie to wiesz i rozumiesz. Mianowicie brak rutyny jest emocjonalnie i fizycznie męczący, bo poniekąd trzeba funkcjonować w pełnym skupieniu i na pełnych obrotach. Nie ma czegoś takiego, jak jesteś u siebie, jesteś na swoim, poniekąd możesz włączyć autopilota. A propos obrotów, jeśli Ci się podobał filmik, to kliknij tam łapkę na dole, daj lajka, a jak się nie podobał, to napisz, czego tu brakuje, jestem otwarty na krytykę. Jak wytrzymałeś do tej pory, to mega szacun, naprawdę dziękuję. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego najlepszego, piąteczka, cześć!